Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, ja jestem Mithrandir. I witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assasin's Creed. I właśnie przeniosłem się tutaj do naszej kolejnej lokacji. O, i widzę super fregatę. Tak, już od razu szybka <laughs> walka na początku. Jak nie strzelać do sojuszników? Do kogo ja trafiłem? A, tam jest, widzicie, nasz piracki statek. I nie wiem, czemu jest dla nas wrogi jakby. Full sail. A, bo tutaj jest ta blokada. O, do słabej lokacji się przeniosłem, powiem wam. I ognia. Wow, ale ścinki. A, 10 FPS-ów tylko. Co to jest w ogóle za ilość? O, dobra, ogarnęło się. Kurde, pewnie, prosto w to. Traf, traf. Nie w tą stronę. Wow. Dobra, dostaliśmy. Nie wiem, czemu ten bryg piracki chciał nas atakować. Pewnie przez to, że go tak trochę obiliśmy. Wow, a to co strzela? A, tamta fregata. No dobra, zwrot. Ale do nas... A to jest w ogóle liniowiec. Wow, było blisko. Prawie go zatopiłem. Znaczy tą fregatę. Musimy się stąd wydostać jakoś, żeby popłynąć do naszej misji zabójstw kolejnej, którą chcę dzisiaj wykonać. I jak widzicie, mam szaty Altaira aktualnie ubrane. Tak mi się wzięła ochota, żeby sobie w szatach Altaira trochę pobiegać. Nie trafiłem go. A. Dzisiaj będziemy grali Edwardem Altairem. Może przyniesie mi to większe szczęście w walce. <laughs> No, zaczęło się całkiem dobrze. No, wbij się w kogoś. A, on mnie tu widzi w ogóle. Mogę na kogoś zeskoczyć. Aha, tu jest w ogóle urwany maszt i tak tutaj nigdzie nie wejdę, dobra. O. No, kto mnie zaatakuje? Aha. Ciebie nie lubię.
No, dziękuję. Łup. Łup. Tak lubię najbardziej walczyć na tych statkach. Po prostu biegasz i wbijasz ostrza wszędzie, gdzie się da. A, czemu nie skontrolowałeś? No, co jest? Dobra, teraz. Za szybko po prostu naciskałem. Teraz. A ja go tylko powaliłem. Dobić go, dobić go. Pięknie. Dwoma ostrzami w ogóle go wbił. Ciekawie tak. I zdobyliśmy metal, który był nam potrzebny, żeby sobie ulepszyć moździerze na elitarne. Więc jak będziemy w następnym porcie, to sobie ulepszymy. Też na razie musimy się szybko przebić przez ten liniowiec tam. Nie chce mi się zbytnio z nim bić. Więc pewnie na pełnych żaglach postaramy się wypłynąć. O, cała flota. Niedobrze. Trzeba się stąd jakoś wynieść. A tam tędy coś upłynę, czekajcie. Jaka duża jest ta. Aha, tam jest ślepa. No musimy tędy wypłynąć, a tu jest cała hiszpańska flota. I potem musimy dopłynąć tutaj, widzicie. Dobra, przebijemy się przez ten liniowiec, coś czuję. Coś czuję, że nie mam wyboru. Pewnie, prosto w to. Gratuluję mi po prostu. I czemu ten... Cały czas mnie jakby poszukuje ten piracki. Zamiast mi pomóc normalnie. No wiem, że cię kolego obiłem, no ale nie obrażaj się. <laughs> Nie miałem tego w zamiarach. To są skrzynki czy miny? Skrzynki. No i zauważyli nas, ale co tam. On się stąd nie ruszy, o ile się ja się nie mylę. On tu będzie stał tylko i nawalał do nas moździerza. Wow. Więc ma to swoje plusy, bo oni żagli nie postawią. Zresztą ten moździerz jest całkiem silny. Tak, żeby nas nie zauważył ten bryk. Dobra, damy radę. Fajna muzyczka pościgowa. Tylko nikogo za nami nie popłyną właśnie. To jest jeden z niewielu statków, których nie da się wyciągnąć jakby ze sobą w jakieś miejsce. Oni zrobią blokadę tego portu i coś śmieszne, ta blokada nigdy nie znika. Dobra. Dzisiaj kolejna misyjka zabójstwo będzie. I mam nadzieję, że może jeszcze coś... Czekajcie, czy tutaj jest jakiś schemacik przy okazji, bo muszę wiedzieć, czy szukać skrzynek. Nie, nie ma schematów. Jak tutaj jest misja zabójstwa, to nie ma schematów. Musimy poszukać jeszcze trochę schematów, bo chyba nie mamy jeszcze elitarnych dział, czy elitarnych kul. Czekajcie, jakiś woreczek mi się <clears throat> pląta. Trzy skrzynie, dwa fragmenty animusa, jeden sekret.
Dobra. Już skrzynię przemytników też. No to, że misja zabójstw jest tutaj. Ale pewnie będziemy musieli opłynąć wszystko, żeby wyjść tutaj na pewnie gdzieś na powierzchnię i dopiero on będzie gdzieś wyżej. Bo wątpię, żeby był tak blisko. Pewnie się zaczyna po prostu miejsce, w którym wyszukujemy. Musimy go jakby znaleźć. Nie lubię meduz. Nigdy nie wiem jak dokładnie. Właśnie. Zidentyfikuj. O, czyżby tutaj już gdzieś było wyjście? Nie, jednak nie. Już myślałem tutaj. Głupie meduzy. Skręć, a no. Pływanie najbardziej nie lubię chyba w tej grze, powiem wam. Znaczy takie, no właśnie, takie podwodne. Jeszcze w wieżowca się wbiłem, naprawdę. O, chyba widzę skrzynkę. Ja tu jeszcze zginę z tymi meduzami, jak tak dalej będzie. Nie wiem, czy się odradza życie. Znaczy pod wodą na pewno nie, ale czy jak wypłynę. To jest tylko kieszeń, tak? O, odradza się życie, to super. To dajemy nura. Edward jest dobry, tak umie długo pływać. Tyle tych meduz. To są jeżowce. Nie, też nie możemy wpływać. Same trudności na tej drodze normalnie. Jak nie meduzy, to jeżowce. O, i właśnie prawie bym w jednego wpłynął. O, chyba już jesteśmy w kryjówce przemytników, coś mi się tak wydaje. Tak. Dobrze mi się wydaje. Wow! Mam czym go zdjąć? Mam strzałkę z liną, co jest śmieszne trochę. Nie, nie, jednak nie mam. No nie mam nic po prostu. Trzeba wymyślić jakiś sposób, żeby gościa zdjąć. Czy on się stamtąd... Może on się odsunie w jakimś momencie, nie wiem, zobaczymy. O, tutaj może da się wyjść. Bo nie mamy też broni, więc musimy go na pewno zabić jakoś po cichu. Przecież nie mam strzałki z liną, czemu mi to pokazuje? Oj, dwóch już. O, ale widzicie, jest muszkiet. A, ten wszedł, kolega. Czy on się obraca w ogóle chociaż raz? Bałem się, że nie. Dobra, nie mamy wyboru.
Miecz, teraz potrzebujemy ten miecz. Dobra, bo kolega tu zaraz wyjdzie. Trzeba go będzie szybko zaciukać. No, dokładnie o coś takiego mi chodziło. O, możemy sobie wziąć ten muszkiecik. I to nie jest głupia rzecz. Muszkietem się dobrze bije. No i można strzelić. To też jest często... O! Dobra, udało się. No teraz wszyscy się na nas ciepną zapewne. Tak. Żywa tarcza. Pięknie. Wow, będzie krwawa jatka, ja już to czuję. I ja tego nie przeżyję. Nie ma szans. Dobra, uciekajmy stąd. No jak stąd uciec? Uff, dobra, to było dziwne teraz to, co zrobiłem. Podnieść broń. Ale bez broni to... Dobra, uciekajmy, bo... Zobacz, trzeba ich zgubić, bo to jest bez sensu tutaj bić się. O, tam był ten topór. Miecz, miecz. Na górę. A nie da się na górę, to skaczemy. <laughs> Dobra. O, właśnie, na to liczyłem, że ktoś za mną skoczy. Bo będzie ich tutaj mniej teraz. Będzie mi łatwiej sobie dać z nimi radę. O, szczególnie, że to ci leccy skoczyli. Daj mi broń. Dziękuję. O to mi chodziło. Pięknie. Wow! A, to jest kapitan taki jakby. Ich dowódca. Wykończony. Szkoda tylko, że tej broni nie mogę zabrać na górę. Ale już dwóch mniej. Teraz zostali tam u góry tylko ci siłacze chyba. Niestety straciliśmy broń, ale... Tu gdzieś była jeszcze. O, jest. Ej, nóż w ogóle podniosłem. Spoko, to mi się podoba. Dobra. Możemy miotnąć nożem w jakiegoś siłacza. O, mamy muszkiety. Chyba do nich trzeba będzie trochę postrzelać. <laughs> Podoba mi się taka propozycja. Tylko co śmieszne, ich nie ma teraz. Cukier. Nie, nie, nie będę strzelał. Wiem, że korci, ale... Dobra, sprawdzimy sobie tę mapkę, co tutaj jest.
Now that's booty.
No. O, elitarne ciężkie kule. To potrzebujemy. Wow, to w ogóle za śmieszne miejsce jest. Ostatnia skrzynia to już od razu też zbiorę. No nie ma tu nikogo, no. Dziwne. Czy tam u góry jest fragment Animusa? Chyba tak. Teraz trochę mi się Brotherhood przypomina. Tam jest dużo takich akcji, że się tak skacze dookoła. Ups, tego nie miałem w planie. Ale zaraz, czy ja nie zrobiłem kółka już? A, dobra, już widzę. Już widzę, co robiłem nie tak. <laughs> Tam jest przecież przejście. Mhm. Fragment Animusa i jeszcze jeden, a jeden jest tam gdzieś. Pewnie jest tutaj u góry. Tutaj jest w ogóle chyba wyjście. Albo i nie. Czekajcie, ja sobie zaznaczę ten fragment Animusa. To mi pokaże, w którym miejscu on jest. Niżej. Aha, tutaj. Pytanie, czy uda mi się tutaj zejść. A, udało mi się. Idealnie. Super. Teraz jak stąd wyjść? Może tamtędy. Musimy w każdym razie znaleźć wyjście, które poprowadzi nas do statku. Bo wracać tą samą drogą to się chyba wam nie chce. Mi tym bardziej. Ups. Nie do końca to chciałem zrobić. Tam się chyba nie da wejść. Ała. Jednak wyjście musi być chyba gdzieś tam u nich. Albo tam? Co tam jest? Aha, nic. <laughs> Spoko. Musimy się jakoś stąd wydostać. No jak nie, to się wrócę, ale na pewno da się stąd jakoś wyjść. Szybciej. Tam są takie wyjścia tylko. Nie wiem do końca, jak to zrobić. Tędy, rozumiem, nie da się wyjść. Prawdopodobnie nie.
Tam pewnie też nie. Chociaż to miejsce tutaj wygląda całkiem ciekawie. Można spróbować. Chyba się nie da. No, naprawdę. Ja się... Nie, dobra. Fail. Szukałem po prostu w takich skomplikowanych miejscach, a to było takie łatwe. No ale widzicie, kolejna misja zabójstw wykonana. Kolejny wrak został sprawdzony. Znaczy to nie był wrak statku, ale to się tak tutaj nazywa. Kryjówka przemytników, o, była sprawdzona. I już wiemy, gdzie są elitarne ciężkie kule. I możemy się wybrać po to. No, zmieńmy się w Altaira. Wow. Dziękuję. I teraz stop. Musimy sobie sprawdzić, gdzie... A, nie, nie mogę chyba sprawdzić. Muszę wyjść, znaczy puścić ster. Mapki. Nasza ostatnia mapa to powinna być gdzieś tu. O. 307, 190. To gdzieś po drugiej stronie zupełnie. 307. O, tu. Gdzieś tutaj powinno być. Zobaczymy zaraz. Ciężkie kule ma tylko za rale, więc nie potrzebujemy ani metalu, ani niczego takiego, mi się wydaje. Jeśli uda mi się znaleźć ten schemacik, to się okaże. Też śmieszne, w tym stroju widać całą twarz, a jak gramy w Assassin's Creed 1, to tam nie widać twarzy Altaira. Ja nie wiem, czy to nie było właśnie w tym budynku, więc może nie będę zaskakiwał. Mapka. Jeszcze raz. No, chyba tutaj jestem. Basenik jakiś z wodą, tak? O, tak, to jest to miejsce. I powiada, że gdzieś tutaj. O, widzę już, dobra. O, to było łatwiejsze niż myślałem. Schemacik, super. Zebrane schematy dopiero 6 na 18. Słabiutko coś. No dobra, już tak zaraz będę kończył, jeszcze jakieś 3 minutki mamy, to sobie pobiegamy i skrzyneczki tutaj pozbieramy w tej naszej lokacji.
Wymaksujemy sobie tą lokację trochę. Dobra. Najbliższa skrzynka chyba tutaj i przy okazji potem będzie buteleczka i fragment animusa. Wow! Aha. No dobra. Nie, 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 nie. Wow. Myślałem, że spadnie. Mamy skrzyneczkę. Mamy tutaj fragmencik animusa. I na dole buteleczkę. Gdzie jesteś, butelko? Tu jesteś. Nasze szaty nagle się wybielają. <laughs> Taka imitacja suszenia. Ciekawa rzecz, ale nie wiem, czy potrzebna. Mój czas terminowania, tak? Teraz. Możecie sobie tutaj poczytać, będę pomału przewijał. Mistrz Davenport. No, to jest od jakiegoś... Davenport to był tam mistrz asasynów w trójeczce. Co my tu jeszcze mamy do znalezienia? Jedna skrzynka, ale tam daleko. Chce mi się po nią iść. A dobra, pójdę i kończymy odcinek przy skrzynce. W sumie i tak już. Ona chyba jest gdzieś tam u góry, ale... Ostrza. Pistolety i dajemy. Albo strzałkę z liną. Mamy tylko jedną strzałkę z liną. Sobie w ogóle poza nagraniem... O, patrzcie, no jak się szaty wybielają. <laughs> Ja sobie poza nagraniem... Co jest? Aha, hotel piratów. Ja sobie poza nagraniem ulepszyłem sakiewkę. A wy co?
Let's go! Oh, sweet mercy, we can finally leave this place. Thank
O. Po prostu się pewnie tutaj rozbili i uratowaliśmy paru piratów. No spoko. Tak, zwiększyłem sobie sakwę na strzałki z liną, dlatego teraz możemy mieć 10, a nie 5. Tylko że sobie ich jeszcze nie kupiłem, nie wytworzyłem, nic z nimi nie zrobiłem, więc dlatego ich nie mamy jeszcze. Ale muszę to zrobić. W sumie dobrze, że to zauważyłem teraz. Dobra, i ostatnia skrzyneczka. I lokacja wymaksowana, jak fajnie. Dobra. To mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Żegnam was Mithrandir. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie.